Cześć, witajcie, Daniel Wieleba, T-Mobile Truck, no i proszę Państwa Chojnice, a tu dzisiaj zwycięzca, inaczej zwyciężczyni Oliwia, powiedz mi, jak ty tego dokonałaś?
Sama nie wiem, ale było łatwo w miarę, zręcznościowo, także fajnie.
Dobrze, a skąd się dowiedziałaś o naszym konkursie?
Z koleżanką przechodziłyśmy przez przypadek, no i usłyszeliśmy, że jest konkurs i do wygrania właśnie smartfon, więc czemu nie wziąć udziału?
Dziękuję bardzo, proszę Państwa, kłaniam się nisko, Daniel Wieleba. Proszę Państwa, po mojej prawej stronie T-Mobile Truck, a tam wczoraj i dzisiaj przez cały dzień od godziny 12 do 20 rozdajemy gadżety niespodzianki, ale to nie wszystko, bo wczoraj o godzinie 19 Oliwia wygrała smartfon Huawei od firmy T-Mobile, więc proszę Państwa, jeśli macie ochotę dzisiaj wygrać taki smartfon Huawei od firmy T-Mobile, to oczywiście wszystkich Państwa zapraszam już na godzinę 19. O godzinie 19 będzie konkurs. Cześć, witajcie, Daniel Wieleba i oczywiście T-Mobile Truck. Dzisiaj drugi dzień dni Chojnice. Tutaj wczoraj Oliwia wygrała smartfon, a dzisiaj niepokonany, niezniszczalny, najlepszy w bryle lodu. Oczywiście Rafał. Cześć, Rafał.
Cześć.
Dobrze, Rafał, jak ty tego dokonałeś, chłopie? Skąd się o tym dowiedziałeś?
Dowiedziałem się z sceny, jak byłeś na głównej scenie, po prostu zdecydowałem, że wezmę udział, zaryzykuję, może szczęście dopiszę.
No i szczęście dopisało, ale powiedz mi, Rafał, jak ty tego dokonałeś? Jak mogłeś wyrwać ten smartfon z tej bryły lodu?
Nie wiem, udało się jakoś, po prostu szczęście.
Dobra, jak się cieszysz, wiesz, jakieś zrób szaleństwo. Wow, hello, yo.
Hurra!
Dobra, dzięki bardzo, słuchajcie, już za 2 tygodnie jesteśmy w Bolesławcu Łódzkim, bądźcie z nami, może ktoś z was wygra oczywiście smartfon Huawei od firmy T-Mobile. Cześć!